Przemysław Czarnek publicznie zakpił z Marcina Kierwińskiego, próbując naśladować charakterystyczny dla ministra bełkot. Redaktor Ogórek z trudem powstrzymała śmiech. Musicie to zobaczyć. Prosimy o łapkę w górę i udostępnienie, ponieważ nasze treści mają regularnie ucinane zasięgi. Dziękujemy, że jesteś z nami.
Akurat został skonfrontowany u pana redaktora Rymanowskiego Marcin Kierwiński, a chodzi o słynne BMW, co to Platforma usiłowała uszyć, że prezydent Karol Nawrocki kupił sobie taki samochód. No i zobaczmy, co z tej rozmowy wyniknęło. Posłuchajmy.
Dlaczego w spocie Platformy wypominaliście panu prezydentowi luksusową limuzynę, którą sami sobie kupiliście? Czy myśleliście, że w dobie internetu nikt się o tym nie dowie?
Sami sobie kupiliśmy, że kto sobie kupił.
No kto podjął decyzję o zakupie limuzyny?
Jest dla mnie rzeczą oczywistą. Mówię dla mnie, jako dla szefa MSWiA, osoby nadzorującej Służbę Ochrony Państwa, że najważniejsi politycy w kraju powinni jeździć bezpiecznymi samochodami zgodnie z wymogami bezpieczeństwa. Dotyczy to prezydenta Polski, premiera. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. I to jest cały mój komentarz.
A kto zakupił tę limuzynę?
Wie pan co, jak pan słusznie zauważył, ja jestem ponownie ministrem spraw...
Nie wie pan.
Proszę pozwolić. Jestem ministrem spraw wewnętrznych od końca lipca. A z tego co wiem, te samochody kupowane były w ramach prezydencji, ale wie pan, nie będę.
Czyli MSW, poprzednie MSW, kierownictwo MSW.
Znaczy służba, nie, to nie MSW kupuje samochody, tylko Służba Ochrony Państwa. Natomiast co do zasady, głowie państwa, co do zasady najważniejszym politykom, te kwestie ochrony powinny decydować o tym, jakimi samochodami, w jakich warunkach jeżdżą.
Okej.
Jeżeli państwu się wydawało, że tam jakiś pogłos w studiu pana redaktora Rymanowskiego, to absolutnie są to plotki i pomówienia. To było tylko złudzenie słuchowe. Panie ministrze, można? Można. Wszystko można tu.
No to ja państwu powtórzę Kierwińskiego bez pogłosu, ponieważ ja też w MSW pracowałem jako wojewoda przez 4 lata, a później przez Służbę Ochrony Państwa.
Bez pogłosu. Tak.
Bardzo dziękuję moim współpracownikom z SOP-u. Byłem ochraniany, także wożony samochodami SOP-u. Otóż pan Kierwiński bez chciał powiedzieć, że ten samochód kupiła Służba Ochrony Państwa podległa Ministerstwu Spraw Wewnętrznych i Administracji, którym zawiadywał do lipca pan Siemoniak z Platformy Obywatelskiej. Bezczelny kłamco Kierwiński i cała Platforma, to wyście wyprodukowali spot, w którym oskarżaliście prezydenta, że przy wysokich rachunkach za prąd, za które i wy jesteście odpowiedzialni, pan prezydent jeździ limuzyną za 2 miliony złotych, którą wyście kupili, a nie pan prezydent, tylko Kierwiński nie ma na tyle krzty honoru, żeby się do tego przyznać i robił znów pogłos w SOP, ale nie powiedział, komu ten SOP podlega. Kierwińskiemu.
Czy Kierwiński może upaść jeszcze niżej? Szef jednego z najważniejszych resortów w polskim państwie ma ogromne problemy z wysławianiem się. Czym jest to spowodowane? Wnioski pozostawiamy do własnej analizy. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie.